Rozpoczęcie autoczyszczenia gorącą wodą z normalnym namaczaniem.
Dzisiaj na warsztat bierzemy Dreame H piętnaście Pro, czyli topowy odkurzacz pionowy mopujący, który, uwaga, wie, jak sprawić, żebyśmy chcieli z niego korzystać. Dlaczego? Dlatego, że nie tylko wie, jak sensownie posprzątać, nie tylko dojdzie do krawędzi, ale przede wszystkim ma apkę, w której można całkiem sporo zdziałać, no i ma stację, która potrafi, uwaga, umyć to urządzenie we wrzątku. Jeżeli jesteście ciekawi, jak taki sprzęt sprawdza się na co dzień, mogę Wam o nim sporo powiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że korzystałem z niego przez ostatnie mniej więcej dwa miesiące. Zapraszam na recenzję. Czas na H piętnaście Pro i co to jest w ogóle za sprzęt, co będziemy mieli w zestawie? No będzie to, co zwykle, czyli jakiś płyn do czyszczenia. No dobra, nie do końca jakiś, bo tutaj y, zarówno Roborock, jak Dreame zalecają, żeby używać swoich płynów. Tego płynu jest całkiem sporo na szczęście, można go później dokupić. Mamy szczoteczkę do czyszczenia taką specjalną, mamy podstawę i mamy sam odkurzacz. On jest rozebrany, bo ta górna jego część, uwaga, o ta rączka jest po prostu wypięta. Wciskamy ją tutaj, ona bardzo ładnie się zatrzaskuje. Sam odkurzacz, i chciałbym to powiedzieć na samym początku, jest po prostu ładny i elegancki. I podoba mi się to, że w przeciwieństwie do Roborocka, tutaj Dreame przemyślało sprawę i zamiast tworzyć taki sprzęt, który wyraźnie będzie podkreślał, że patrzcie, tu w kącie stoi jakieś tam urządzenie sprzątające A G D, to Dreame poszło w czernie, w jakieś takie przydymione plastiki i to wygląda po prostu tak mniej inwazyjnie niż ten biały Roborock. Podejrzewam, że to wielu osobom się będzie podobało. Natomiast sama konstrukcja jest bardzo, ale to bardzo podobna. Są małe detale, jeżeli chodzi o taką codzienną obsługę, które się będą odróżniały mimo wszystko. Ale idea jest identyczna i to, co mnie kupuje, to fakt, że pamiętajcie o tym. Kupując taki sprzęt, widzicie kółeczka. Te kółeczka są samonapędzające. Jeżeli wy ruch do przodu wykonujecie, one was wspierają w tym ruchu, po prostu kręcą się do przodu. Jeżeli do tyłu, automatycznie do tyłu. To jest mega, bo po prostu tym sprzętem, mimo że on troszeczkę swoje waży, no może operować każdy. Każdy, bo to nie wymaga absolutnie wysiłku. W zasadzie jedyny wysiłek, jaki przy tym urządzeniu jest potrzebny, to po to, żeby odłożyć go do stacji, żeby mógł się dalej naładować.
Szybki rzut na to, jak sprzęt jest zbudowany. Na górze mamy rączkę, zobaczcie, tradycyjną do tego typu sprzętów rączkę, gdzie mamy przycisk do suszenia tutaj na samej górze, a po bokach do zmiany trybów i włącznik, wyłącznik. Dalej mamy wyświetlacz. Ten wyświetlacz na nagraniu wielokrotnie zobaczycie, co on potrafi. On w pracy się przydaje. Dalej, idąc tym samym tropem, tutaj mamy pojemnik, uwaga, na wodę brudną. Teraz ja go umyłem, więc tej wody nie ma, ale na filmiku zobaczycie, jak to w praktyce działa i w ogóle jak na przykład zbiera się tutaj woda, kiedy ten odkurzacz sam się suszy i myje. I to jest mega sprawa, bo jeżeli będziemy dbać tylko o to, żeby to się nam nie przepełniało, a przypominam, że urządzenie o tym cały czas samo potrafi poinformować, to sprzęt jest naprawdę bezobsługowy. Musimy mu dać tylko czas na dosuszenie tego wałka, który zaraz Wam pokażę, bo to jest podstawa, żeby to było też bezzapachowe. Zbiornik na czystą wodę wyjmujemy takim jednym kliknięciem. Tutaj mamy specjalny uchwyt, dzięki czemu można to łatwiej zrobić. Podoba mi się to, że mamy tutaj koreczek i ten koreczek jednocześnie w tej pozycji on powoduje, że tutaj będzie ta woda z niego wychodziła, odkurzacz będzie ją zasysał. Z drugiej strony, jeżeli go odkręcimy w ten sposób, to możemy wlać czystą wodę i urządzenie dalej będzie sobie radziło z dalszym myciem. No i na końcu mamy samą szczotkę. Zobaczcie, tutaj jest wałek, ten wałek jest miękki, on się bardzo fajnie dosusza, a tutaj z przodu jest coś, co powoduje, że ten sprzęt wyróżnia się spośród konkurencji, bo to jest taki specyficzny zabierak i on naprawdę działa genialnie. Tutaj pod spodem znajdziemy specjalne ząbki, ząbki ze stali nierdzewnej, które powodują, że wokół wałka nie zbierają się włosy i brud. Najważniejsze jest jedno, to w praktyce działa. Zanim dopuścimy Dreame do sprzątania, jeszcze popatrzmy, czym to urządzenie się charakteryzuje i co ono w ogóle potrafi. Dreame twierdzi, że urządzenie odróżnia się potrójną precyzją sprzątania przy krawędziach. Do tego znajdziemy tutaj potężną moc ssania na poziomie dwudziestu jeden tysięcy paskali. Do tego urządzenie można kłaść, to znaczy nachyla się do stu osiemdziesięciu stopni, dzięki czemu możemy bez problemu podjechać pod niskie meble. No i coś, o czym wspomniałem na wstępie, czyli czyszczenie szczotki wrzącą wodą, wodą o temperaturze stu stopni. Tak. Podstawową kwestią, którą warto zaznaczyć na samym wstępie, to fakt, że Dreame to urządzenie dwa w jednym, to znaczy ono odkurza i mopuje. Pamiętajcie, że jeżeli wałek jest mokry, to na dywan nie wjeżdżajcie. W ogóle na dywany nie wjeżdżajcie, bo to jest do podłóg twardych. Tak. Jeżeli chodzi o możliwości sprzątania podłóg, urządzenie bez trudu radzi sobie z podłogami suchymi, na których są zwykłe zabrudzenia w postaci kurzu, jakichś drobin, jak i z podłogami, na których coś wylaliśmy. I tutaj trzeba pochwalić Dreame za to, że Jeżeli chodzi o napęd, to urządzenie jest w stanie automatycznie dostosować moc ssania i prędkość do tego, co znajdzie na podłodze. Oczywiście na pokładzie nie zabrakło aplikacji Dreame Home, nie zabrakło głosowej komunikacji, w tym uwaga w języku polskim i wyświetlacza, który mówi nam, co w zasadzie odkurzacz w tym momencie robi. Muszę pochwalić urządzenie za system Gap Free, czyli możliwość dojeżdżania do narożników, do krawędzi, bo tutaj nie ma tego paska. W różnych sprzętach ten pasek raz ma pół centymetra, raz centymetr, gdzie po prostu nam wałek nie dochodzi i gdzie zostaje brud. Tutaj absolutnie do samej krawędzi nam ta rolka dociera i jest to świetna sprawa. Warto pamiętać, że zbiornik na czystą wodę mieści około siedemset osiemdziesiąt mililitrów płynu, natomiast zbiornik na brudną około siedemset. Ale jeżeli chcemy urządzenie przewracać, nachylać do stu osiemdziesięciu stopni, to nie możemy sprawić, żeby w tym zbiorniczku na wodę brudną było więcej niż połowa cieczy. Jestem też fanem systemu czyszczenia Thermotab. Dlaczego? Dlatego, że to czyszczenie we wrzątku sprawia, że po prostu urządzenie nie śmierdzi. Tak, użyję tego słowa. Jest bardzo ładnie wymyte, a do tego po wszystkim suszenie sprawia, że wałek jest naprawdę czysty i suchy i po prostu aż miło się nim pracuje. Jedyne, co musimy zrobić, to pamiętać, żeby od czasu do czasu aktywować tryb mycia i suszenia. Aha, jeżeli się obawiacie, że to będzie trwało długo, to nie, bo suszenie trwa około pięciu minut. Czas pracy urządzenia to blisko godzina, w moich rękach było to bliżej czterdziestu pięciu minut, ale to i tak jest długo. Bardzo podoba mi się to, że wokół wałka, dzięki temu sztywnemu skrobakowi wewnątrz, nie zbierają się włosy, w ogóle nic się wokół niego nie zbiera, wystarczy raz na jakiś czas ten wałek po prostu wyjąć, a widzieliście, że to jest tylko jeden ruch i ten magnetyczny uchwyt odchylamy, wyciągamy wałek, można tam przejechać pod tym zabierakiem, wyciągnąć te zgromadzone tam brudy i wszystko. I to jest mega urządzenie do utrzymania w czystości. Jedyne co, to ja bym zalecał raczej częściej niż rzadziej wymieniać tą brudną wodę, jaka nam się zbierze w zbiorniczku na górze. Dreame H piętnaście Pro to jeden z tych sprzętów, który jeżeli potrzebujemy jego funkcjonalności, jest w zasadzie idealny. Co to oznacza? To oznacza, że dostajemy sprzęt, który w zautomatyzowany sposób wykonuje to, co do niego należy i robi to dobrze. I mnie się bardzo podoba to, że samo sprzątanie jest wspomagane, to znaczy my wlewamy wodę, wylewamy wodę brudną, natomiast napęd sprawia, że ruch do przodu, do tyłu jest leciutki. Do tego możliwość położenia odkurzacza i wjechania na przykład pod kanapę powoduje, że nie ma przed nim żadnych zakamarków. W połączeniu z tym, że dojeżdża do krawędzi, to jest naprawdę świetne rozwiązanie, a ten zabierak przedniej części, który automatycznie sam w odpowiednim momencie się aktywuje i nam zgarnia nadmiar wody, to jest rewelacyjna sprawa, bo podłoga po prostu jest dużo szybciej sucha niż w przypadku takiego tradycyjnego robota myjącego. I to mi się mega podoba. I w ogóle mam wrażenie, że Dreame udało się opracować taki sprzęt, który po prostu robi to, co do niego należy, robi to sprawnie, robi to szybko, jest prosty w utrzymaniu. Jedyna taka piguła, którą trzeba przełknąć na samym początku, to oczywiście cena, bo w sklepie producenta dwa tysiące trzysta złotych, ale jeżeli się postaracie, można kupić to urządzenie taniej. Dzięki serdeczne za oglądanie. Jeżeli uważacie, że ten film w czymkolwiek Wam pomógł, proszę o lajka, proszę o subskrypcję. Trzymajcie się i do zobaczenia.